Cześć, tu Robert z Infopomiaru. Dzisiaj TS13 z 2020 roku, dokładnie z września, więc prawie trzyletni sprzęt dostępny w ofercie infopomiar.pl. TS13 na co dzień będzie współpracować z CSM20, bez Disto, 2017 rok. To wszystko łączy się za pomocą RH17, które jest nowe. Na kontrolerze podstawowe oprogramowanie, pomiar, tyczenie oraz linia referencyjna. Jest to idealny zestaw do klasycznej geodezji, gdyż mamy instrument 5-sekundowy z pomiarem bezlustrowym do 500 metrów, 5 sekund, czyli dokładność kątowa, która umożliwia nam osiągnięcie na 100 metrach około 5 mm dokładności, więc do większości prac geodezyjnych jest to wystarczająca dokładność. Sprzęt świeży, bo 2020 rok, dzięki czemu jest możliwość finansowania za pomocą leasingu, co jest oczywiście możliwe do załatwienia z nami bezpośrednio, jak poprzez własnego doradcę. Całość zestawu to GRZ4, pryzmat 360 stopni, oczywiście nowy, oryginalny. W zestawie są dwie oryginalne baterie do tachimetru, dwie baterie do kontrolera, statyw GST 129 oraz tyczka GLS 12. Wszystkie akcesoria są nowe, sprzęt sprawdzony, po serwisie, gotowy do pracy. Zapraszam do kontaktu.